Najnowsze zabytki, najnowsze nabytki naszego muzeum, które trafiły tutaj e, dzięki aktywnej pomocy Urzędu e, Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków.
Aktywnej, po, aktywnej pomocy poszukiwaczy może.
No właśnie, nie trafiłyby tutaj też, gdyby nie osoby, które zajmują się poszukiwaniami tych przedmiotów i robią to legalnie na podstawie wystawionych przez Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków pozwoleń. Dostaliśmy, moi Państwo, po konserwacji zrobionej przez dokładnie te same ręce, które konserwowały miecz wczesnośredniowieczny. Miecz, który w zeszłym roku został znaleziony w okolicach Chocenia. Nie będę tutaj podawała dokładniejszej lokalizacji. Udało się znaleźć pieniądze, zakonserwować i chciałam oficjalnie oświadczyć, że w dniu dzisiejszym miecz trafi na wystawę stałą i miecz zostanie umieszczony w gablocie.